Dzień dobry. W tym odcinku mojego medialnego notatnika pokażę, jak zrobić taką torebkę dwukolorową. Jest robiona ze sznurka poliestrowego, z cienkiego sznurka dwa milimetry. Torebka, tak jak już powiedziałam, jest dwukolorowa. Ma wzór taki troszkę trzy D, bo tutaj właśnie są takie wypukłe rządki. Robiona jest z trzech części. Jest tutaj przód i tył torebki i tutaj w środku jest wszywany taki jeszcze dodatkowo paseczek, ale to pokażę w dalszej części, jak zrobić. Ja tutaj swoją torebkę zrobiłam z podszewką, ale też y, może być ona bez podszewki. Y, zapięcie może być bardzo różne. Moje zapięcie jest takie, y, o, jak widać, takie po prostu y, przyciskane. Y, pasek mam z ekoskóry. Nie robiłam dodatkowego paska, ale można też zrobić taki paseczek ze sznurka. Torebka nie jest wcale trudna do zrobienia, jest łatwa, fajnie się ją nosi, bardzo praktyczna. Można oczywiście po odjęciu paseczka ubrać ją zwyczajnie w pralce, ale też można ją prać ręcznie. Zapraszam do oglądania. Torebkę będę robiła ze sznurka poliestrowego w kolorze takim kremowym i czarnym. Oczywiście na początek zabezpieczę, żeby mi się tutaj nie pruł, bo ten sznurek ma tendencję do takiego prucia. Sznurek ma grubość dwa milimetry, do tego użyję szydełka trzy, numer trzy. Oczywiście zaczynam od zrobienia łańcuszka. Łańcuszek zrobię z czterdziestu sześciu oczek. Zwykły łańcuszek od magicznego kółeczka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć i czterdzieści sześć. I pierwszy rząd to będą zwykłe półsłupki.
Wkuwam się tutaj w drugie oczko od szydełka i robię pierwszy półsłupek i do końca rzędu robię takie zwykłe półsłupki. Jest już końcówka pierwszego rzędu. Żeby przejść do rzędu następnego, robię jedno oczko łańcuszka. Przekręcam robótkę w ten sposób na drugą stronę i zaczynam robić drugi rząd, też jeszcze czarnym kolorem. Troszkę inaczej będę robiła. Pierwszy półsłupek taki zwyczajny, prosty, natomiast następne półsłupki będą już w ten sposób robione, że wkuwam się tutaj w ten półsłupek, gdzie zrobiłam poprzedni półsłupek, więc w to samo oczko wyciągam nitkę i wkuwam się w też w następny, w następne oczko tego następnego półsłupka. I w ten sposób mam trzy nitki na szydełku i przeciągam nitkę. Wkuwam się w to samo miejsce, wyciągam nitkę, w następne wyciągam nitkę i teraz przerabiam półsłupek w to samo miejsce, w następne i przerabiam. W to samo miejsce, w następne i przerabiam. W to samo, w następne i przerabiam. W to samo miejsce, w następne i przerabiam. W to samo miejsce, w następne i przerabiam. I tak robię do końca rzędu. I w następnym dopiero rzędzie będę włączała kolor inny, czyli u mnie będzie to taki kolor maślany. Robię tak do końca ten rząd. Wkuwam się zawsze w to samo miejsce i w następne oczko półsłupka. Tutaj właśnie w rzędzie będę miała zawsze czterdzieści pięć półsłupków. Można sobie liczyć.
Wkłuwam się w to samo miejsce i w następny półsłupek i przeciągam w to samo miejsce, w następny półsłupek i przeciągam w to samo miejsce, w następny półsłupek i przeciągam. Robię to, tę torebkę ze sznurka właśnie poliestrowego, bo ten sznurek jest bardzo odporny na zabrudzenia również, ale również na wyblaknięcie na słońcu, a co też ważne, że nie przyjmuje wody, także nawet w czasie deszczu ta torebka nie nasiąknie. Można ją oczywiście uprać w, w zwykłej pralce i nic się z nią nie dzieje. Wysuszyć można w stanie rozwieszonym czy leżącym, to też jest bez różnicy. W każdym razie można powiedzieć, że taka torebka jest po prostu nie do zdarcia i bardzo łatwa w użytkowaniu, no przy czym też jest po prostu ładna, no i na czasie, bo teraz właśnie wróciła moda na takie rzeczy właśnie robione na szydełku, na drutach. Jesteśmy już blisko końcówki pierwszego rzędu. Pamiętać należy, że cały czas mam mieć trzy tak jakby nitki na szydełku i przez te trzy nitki przeciągam ten nitkę i robię w ten sposób półsłupek. Ostatnie moje oczko, wkuwam się tu i tu i w ostatnim tutaj tym półsłupku robię jeszcze jeden zwykły półsłupek. Robię zwykły półsłupek, jedno oczko i przekręcam robótkę na drugą stronę, tak żebym miała nitkę zawsze z tyłu. I teraz włączam drugą nitkę, nitkę jasną i robię tak samo. Włączam w ten sposób, że tutaj zawijam sobie i ten sznurek, końcówkę sznurka będę tutaj wkładała. Więc przerabiam pierwsze oczko. Aha, jeszcze tutaj ta czarna nitka też musi być tu schowana, więc chowamy te dwie nitki na razie, tak? Bo ta końcówka i ta druga chowam tutaj, a robię teraz białym, takim, nie białym, tylko takim kremowym sznurkiem. Więc pierwszy półsłupek mam zwykły, tak? A następny już będę miała z trzech nitek, więc wkuwam się tutaj w to samo miejsce, wyciągam nitkę i w następny tutaj oczko, w następnego półsłupka. I mam taki półsłupek z trzech tak jakby niteczek. W to samo miejsce się wkuwam W następne tutaj kładę te dwie nitki, wrabiam te nitki, prawda? Tak, żeby mi nie było ich widać. Chowam końcówkę i przeciągam w to samo miejsce, w następne. Teraz na jasnym sznurku będzie lepiej widać właśnie ten wzór. W to samo miejsce, w następne i przeciągam. O, i cały sznurek, końcówka sznurka już mi się schowała, tego jasnego. I jeszcze raz w to samo miejsce, w następne i przerabiam. I tak robię do samego końca. W to samo miejsce, w następne i przerabiam. W to samo miejsce, w następne i przerabiam. To samo miejsce, w następne i przerabiam. To samo w następne i przerabiam. W następne i przerabiam. W to samo miejsce, w następne i przerabiamy. I tak mi to wychodzi z tej strony. To będzie prawa strona tutaj. To samo w następne i przerabiać. W to samo w następne przerabiam. To samo w następne i przerabiam. W to samo w następne i przerabiam. To samo następne i przerabiam. I do końca rzędu robimy właśnie sobie w ten sam sposób i wszystkie rzędy robimy właśnie takim wzorem. Nic nie zmieniamy. Cały czas tak samo. Na końcu tylko za każdym razem zmieniamy teraz sobie kolor. Także będziemy robić rząd jasny i rząd ciemny. Można oczywiście sobie tutaj wybrać sznurek w kolorach takich, który nam będzie po prostu odpowiadał. Ja akurat miałam takie kolory, dlatego właśnie sobie z takich kolorów robię. Ale tutaj właśnie jest, w tej torebce jest, w tym wzorze, jest dobre to, że możemy sobie łączyć dwa kolory, także y, możemy sobie wybrać takie kolory, które lubimy, czy nawet z jakichś resztek z różnych kolorów można by taką torebkę sobie zrobić i też będzie na pewno bardzo ładnie wyglądała. Ja robię tę torebkę do takiego codziennego użytku. Moja torebka, zaraz mierzymy ją na końcu, będzie dosyć spora, tak żeby pomieściła takie najpotrzebniejsze rzeczy potrzebne właśnie na co dzień.
I robimy tak samo. Wkuwam się w to samo miejsce, w następny półsłupek i przerabiam w to samo miejsce, w następny i przerabiam w to samo miejsce, w następne i przerabiam w to samo, w następne i przerabiam w to samo, w następne, przerabiamy w to samo, w następne, przerabiam to samo, w następne, przerabiam to samo, w następne i przerabiam to samo, w następne, przerabiam. Na końcu zawsze robię jeden półsłupek zwykły w tym ostatnim oczku, jeden półsłupek, jedno oczko i przekręcam robótkę. I teraz robię kolorem ciemnym. Nitkę chowam jasną tutaj, tak, a robię kolorem ciemnym. Zmieniam kolor, więc raz jasny, raz ciemny będzie kolor. I tak jak poprzednio robiłam, ta nitka mi się gdzieś tutaj plącze. Wkładam tu szydełko. Pierwszy półsłupek jest zwykły, tak? Następne w to samo miejsce wkładamy szydełko i w następny półsłupek i przerabiamy w to samo miejsce, w następne przerabiamy, w to samo miejsce, w następne przerabiamy, w to samo miejsce, w to samo miejsce tutaj, w następne i przerabiamy, w to samo, w następne i przerabiamy. Pamiętamy, że cały czas nitkę chowamy, tej nitki nie widać. Natomiast wzór wychodzi już nam bardzo ładnie, widać. To będzie właśnie ta prawa strona, będzie taki właśnie fajny wzorek. Teraz zmierzę, jaką właśnie będzie miała szerokość moja torebka. Więc widać, że tutaj o, ma prawie trzydzieści centymetrów. Potem ona mi się jeszcze wyprostuje, prawda, ładnie. Jak już będę na końcu, to mogę nawet ją uprasować sobie po lewej stronie. I robimy teraz tyle rzędów, ile uważamy, jaką torebkę, jakiej wielkości właśnie torebkę chcielibyśmy mieć. Można sobie tutaj półsłupki liczyć. W każdym rzędzie powinniśmy mieć czterdzieści pięć półsłupków.
Pamiętać, że zaczynamy zawsze rząd od zwykłego półsłupka, a potem mamy półsłupki takie, że wkuwamy się w, w, w to samo miejsce, gdzie skończyliśmy i w następny półsłupek. Także mamy zawsze trzy nitki na szydełku i robimy właśnie w ten sposób cały rząd. Na końcu rzędu robimy zwykły półsłupek w tym samym miejscu, jedno oczko łańcuszka i przekręcamy robótkę na drugą stronę. I tak jak już powiedziałam, robimy tyle rzędów, ile właśnie potrzebujemy, na jaką wielkość torebki yy, będziemy potrzebować. Robię już teraz ostatni rząd, bo wydaje mi się, że taka wielkość torebki już będzie dobra. Wkuwam się tutaj w to poprzedni, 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 w miejsce poprzedniego słupka i w następny, następny półsłupek. I tak robię do samego końca. Na końcu jeszcze jeden półsłupek. I teraz możemy sobie policzyć, ile jest tutaj rzędów. Może z tej strony, więc yy, będę liczyła po dwa. Tu jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści, bo tutaj mam dwa, więc mam, moja torebka ma trzydzieści rzędów. Możemy jeszcze zmierzyć, jaką ma wielkość. dwadzieścia jeden centymetrów. Wydaje mi się, że taka dla mnie będzie w sam raz. I teraz muszę zakończyć tę część.
Tę nitkę już mogę odciąć. Odcinam troszkę dalej i tutaj koniec oczywiście trzeba zabezpieczyć w ten sposób, żeby się nie siepało, bo to jest sznurek polipropylenowy i on się po prostu troszkę pruje. A teraz obrobię tutaj dookoła te brzegi zwykłymi półsłupkami. Oczywiście zaczynam zawsze od jednego oczka łańcuszka tutaj na początku i będę się wkłuwała tak jakby w każdy rząd. Tę nitkę będę chować od razu. W każdy rząd, to jest moja prawa strona i robię po prawej stronie zwykłymi półsłupkami. Za nitkę tutaj będę zahaczać. Zwykły półsłupek. Za każdą nitkę tutaj tę brzegową będę zahaczać. Najlepiej, żeby chwytać za dwie nitki, bo jedna będzie się bardzo wyciągała nam. Tak to wygląda. Na końcu robię też jedno oczko łańcuszka i przechodzę tak jakby do tego rzędu. Tutaj z tego boku robię tylko oczka ścisłe, żeby troszkę wzmocnić ten rząd. Więc wkłuwam tutaj w każde oczko i robię oczko ścisłe. Dół torebki obrabiam oczkami ścisłymi. Już zaraz się skończy.
Robię jedno oczko i przechodzę do tego boku. I z tego boku, tak jak z poprzedniego, obrabiam cały ten bok półsłupkami. Teraz też muszę schować tę nitkę i oczywiście najpierw ją zabezpieczyć, żeby się nie siepała. I robimy sobie półsłupki. Wkłuwam się w te same miejsca, co z przeciwległego boku, żeby po prostu mieć tyle samo oczek na zakończeniu, co z tamtej strony, żeby torebka była w miarę równa. Potem będziemy dorabiać jeszcze bok. I tak trzeba przerobić do końca półsłupkami. Będziemy mieli tutaj również taki brzeg z prawej strony. I robimy sobie do końca brzegu. trzydzieści pięć i trzydzieści sześć. Policzyłam sobie oczka z każdej strony i wyszło mi tutaj trzydzieści sześć oczek. Z drugiej strony też trzydzieści sześć oczek. Oczywiście y, należy tutaj sobie troszkę ponaciągać tę torebeczkę, prawda? Można uprasować nawet y, z lewej strony, żeby się troszeczkę wyrównała. Y, I w ten sposób właśnie jest ta część zrobiona. Oczywiście tutaj sobie nitkę jak najbardziej, tak jak zawsze, ucinamy. Można sobie zostawić troszkę dłuższą, bo potem będziemy przyszywać boki. Może akurat nam się przyda do przyszywania tutaj z boku, więc możemy sobie dłuższą nitkę zostawić, obciąć i tutaj wyciągnąć. I teraz oczywiście końcówkę też muszę zabezpieczyć, żeby się nie pruła. Delikatnie ją podpalam i tutaj zaciskam. I część torebki mamy gotową. Ja już mam tutaj prawie torebkę skończoną. Zrobiłam dwa, zrobiłam, przepraszam, dwie części, przód i tył torebki i jeszcze, tak jak wcześniej mówiłam, trzeba zrobić jeszcze taki boczek. Ten bok robi się bardzo prosto, bo Zaczynamy od zwykłego łańcuszka. Tutaj właśnie liczyłam oczka i wyszło mi, że z jednej strony mam trzydzieści sześć, z drugiej trzydzieści sześć, tutaj było czterdzieści pięć oczek, więc w sumie sto siedemnaście, więc zrobiłam sto siedemnaście oczek łańcuszka, a potem zwykłymi półsłupkami obrobiłam właśnie te końcówki. I tutaj zrobiłam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, sześć rzędów, przepraszam, pierwszy i tutaj po trzy. Przyszyłam tutaj do boków i do tych części właśnie zszyłam normalnie na okrętkę. Tutaj tego właśnie nie widać. To jest zszywanie proste na okrętkę. I w ten sposób właśnie wygląda już ta torebeczka prawie w całości zrobiona. Ścieg jest bardzo ładny, tutaj jest troszeczkę taki wypukły, dwukolorowy, po prostu taki niespotykany. Po zszyciu tych części torebki w środku wygląda tak, prawie tak samo. Można tutaj sobie wszyć podszewkę, jeśli ktoś chce, ale niekoniecznie. Tutaj możemy sobie przyszyć na przykład jakiś zamek, na przykład może być to zamek błyskawiczny, <clears throat> albo jakieś inne zapięcia, na przykład magnetyczne i też będzie dobrze. Z boku tutaj jeszcze sobie przyszyłam tym sznurkiem tutaj takie właśnie miejsce na pasek. Ja tutaj zastosuję pasek taki skóropodobny, zwykły pasek, a można też zrobić sobie paseczek z tego samego materiału. I tyle. I w ten sposób właśnie powstanie nam taka torebeczka. Torebeczka ma tę zaletę, że jest bardzo le- lekka i łatwa w użytkowaniu. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, jeśli Wam się po prostu podoba. Będę tutaj się starała w, to, w swoim takim pamiętniku medialnym zapisywać takie niektóre swoje pomysły. Dziękuję bardzo jeszcze raz za uwagę.